Dobra, chyba nikt za nami nie idzie. Chyba nie. Tak więc, jak już zapewne widać na mojej twarzy, rozpoczął się sezon taki trochę chłodnawy, ale to nic. I idziemy sobie właśnie na uczelnię. Już, moi drodzy, jestem po wykładzie, idę do domu, już jestem taka głodna w ogóle, więc mam nadzieję na rychły obiad. Jest niestety już godzina 18, a jak to się stało, że jest taka godzina, a ja nic w międzyczasie nie filmowałam? A to dlatego, że po prostu w kółko jadłam i też sobie leżałam i oglądałam filmiki. Pokażę Wam coś bardziej interesującego. A to, co jest zupełnie idiotyczne, to jest to, że moja herbata, którą sobie zapakowałam specjalnie, nawet jej nie spróbowałam. Jest nadal letnia. To jest mega dobry termos. Także mam herbatę i pokażę Wam, co ja mam dzisiaj do zrobienia. Przede wszystkim muszę uzupełnić notatki z dwóch przedmiotów, ponieważ tak lecą z tymi wykładami, że ja po prostu, no nie wiem, nie widziałam, żeby ktokolwiek dał radę w takim tempie coś zapisać. Nikt nie jest w stanie. Wszyscy tylko telefon i cyk, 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 cyk. Robią zdjęcia. Na razie większość naszych zadań jest mega prosta, tak jak na przykład jakaś krzyżóweczka, no bo to jest wprowadzenie dopiero, pierwsze zajęcia, aczkolwiek niektóre prace domowe, tak jak na przykład z meteorologii, są bardzo, bardzo skomplikowane od samego początku. Oczywiście może nie skomplikowane dla kogoś, kto wie, jak się posługiwać programem Excel, ale nie wiem, jak to jest u Was. Ale ja zawsze myślałam, że umiejętność obsługi programu Excel to jest, że potrafisz sobie kliknąć na to takie okienko i coś tam wpisać. I w drugie i coś wpisać.
Jest bardzo dużo rzeczy, które trzeba robić na komputerze. I nagle nic z tego nicowego jest 10:30. Ja nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę. Po prostu jakoś tak ostatnio nie ogarniam życia. A to dokładnie od momentu, kiedy zaczęłam studia. No więc, moi kochani, włożyłam sobie już mój sweterek w gwiazdki. Bardzo cieplutki. Dobra, miałam na myśli po prostu taki gładki i miękki, bo ciepły to on... Ale już będę po prostu kłaść się spać. Okej, mamy już godzinę 7. I teraz pokażę Wam moje drugie śniadanie, czyli jabłko. To będzie na uczelnię. Oraz moje pierwsze śniadanie, czyli tosty z serem oraz sałatka z buraczków. A żeby było, że jednak jem zdrowo, a nie jakieś śmieciowe jedzenie. Jeszcze mi się robi herbata w kuchni. Trzeba nasłuchiwać. Dzisiejszy dzień jest w ogóle bardzo dla mnie taki fajny, ponieważ spotykam się dziś z koleżankami. Zaliczyłam kolejny w moim życiu kwadrans akademicki. Bo tydzień temu też na dokładnie tych samych zajęciach była ta sama sytuacja. W sumie bez sensu tu przychodziłam. Ale może po prostu to miało jakiś głębszy sens, na przykład, żeby zrobić kroki. W każdym razie teraz już naprawdę mamy długą przerwę, bo dopiero o 11 bodajże 40 jest kolejne zajęcia. Także na razie idę do domu.
Nie wiadomo skąd, jak i kiedy nagle zaczął padać deszcz. Więc wrócę sobie jednak autobusem. I wróciłam i jako kolejny posiłek dnia mamy, uwaga, znowu tosty. Ale tym razem nie było już sałatki z buraczków. Więc mam zupę dyniową. Skończyłam spotkanie i teraz jest już późno. Na tyle późno, że mój ekran zmienił się na czarno-biały. Jak to bywa o godzinie 21. Także teraz będę wracać do domu. Ale pewnie i tak nie zasnę później niż zazwyczaj. Bo ostatnio mój grafik chodzenia spać okropny. Moi kochani, obudziłam się jakieś dosłownie jakąś minutę przed budzikiem. I dosłownie myślałam, że jest środek nocy. Ale nie, bo za chwilę zadzwonił budzik. To światło mnie tak oślepia. Jest zimno i jest ciemno. To po prostu już zima. Jedyna rzecz, która chociaż trochę zmotywowała mnie do wstania, sorki, to fakt, że pierwsza lekcja to znaczy pierwszy wykład, nie, to się nazywa ćwiczenia, to matematyka. Bo inaczej to ja bym w ogóle nie wstała. Do boju. Postanowiłam dzisiaj jechać na uczelnię rowerem, bo to będzie o wiele szybciej niż autobusami. I zdążę w przerwie, która ma jakieś takie 1,5 godziny i 20 minut. To prawie 2 godziny, ale na te dojazdy jeszcze wszystko. Dzisiaj w ogóle mam ten sam outfit co ostatnio, znaczy co wczoraj. Tylko zamiast spódnicy mam spodnie.
Wiecie, że odblokowano nowe jedzenia w lodówce? <laughs> Także dzisiaj na śniadanie serek wiejski. A na drugie śniadanie sobie spakuję kanapkę z rukolą oraz serem camembert. Tak mnie irytują te odstające. Oh. Nie ma tak. Skończyły się dobre czasy. W końcu wyglądam jak człowiek. Ja niestety jestem człowiekiem, który funkcjonuje dobrze jedynie na 7,5 plus godzin snu. A tymczasem przez ostatni tydzień i przez ten tydzień mam 7 godzin snu, 6. <laughs> No i odsypiałam też w weekend, ale to się zupełnie nie liczy i trzeba, tak się nie robi, nie powinno. Powinno się, wiecie co robić? Codziennie spać, a nie tylko w weekend. Jak zobaczycie z bliska, to to jest taka mała gwiazdka. Właśnie o taka jest pogoda. Jest taka niewiarygodna mgła, że ostatnie, co mi się chce robić, to jechać na rowerze.
7 minus 4, 5 minus 1 druga, 5 1 druga, 1 druga. 5 minus 3, 1 minus 2, minus 1 druga.
5 razy 7 to jest 35. Minus i minus daje
Kochani, ta wizyta w urzędzie zajęła mi całe okienko. Teraz tylko mam czas, żeby dojechać z powrotem na uczelnię.
Się postarał, to powiedzmy.
Pamiętacie, jak mówiłam, że jadę rowerem? Pamiętacie ten klip, jak pokazywałam moją nową walizkę? To teraz tak jakby widzicie pewien problem. Taki pewien logistyczny dysonans, który trzeba w pewien sposób rozwiązać. Rozwiążę go po prostu tak, że będę trzymać walizkę w ręce. A drugą ręką trzymać rower. I jechać sobie. Skąd się w ogóle wzięła ta walizka? W ogóle zaraz ją wam pokażę i wszystko. Bla, bla, bla. Ale najpierw w ogóle taki wielki, wielki cały storytime. Cała historia. Mianowicie, dzisiaj na studiach ustawił się bank dosłownie na wejściu i mówili, że jak sobie można założyć konto, to wtedy można dostać jakiś gadżet. No i były walizki. Były kubki te takie Stanleye, były takie głośniczki JBL-a i były powerbanki, jakieś takie bardzo pojemne. No i wybrałam sobie tą walizkę. Tak sobie dumnie z nią chodziłam po całym uniwersytecie. <laughs> Zabawne. Była jeszcze żółta, taka kanarkowa i fuksjowo-różowa. No więc ta mi się najbardziej podobała. Oczywiście muszę zobaczyć, co jest w środku, bo jeszcze nie zaglądam. Kurczę, nie będę tego ruszała, bo nie wiem, jak to działa. Jest zamek i kod. No, nieważne. Tutaj jest normalnie jedna kieszeń. Okej, czyli to się zapina. Tu jest jakby taka druga siateczkowana kieszeń. Aha, a tu się zapina. I tu są te... Tutaj w środku są te takie od tego ciągnika. Zapnę ją sobie. Kiedy zamek jest otwarty, cienkim narzędziem wciśnij przycisk A do momentu, gdy usłyszysz kliknięcie. Ustaw swój osobisty kod. Przesuń duży przycisk B zgodnie z kierunkiem strzałki, coś tam. Mam kierownicę, tak nieco chybotliwie, bo jeszcze chodnik był taki nierówny strasznie. Drugą ręką trzymam tą walizkę, wszystko mi odpadały ręce już po prostu. Jeszcze z moich wielkich życiowych wydatków pozostało kupić sobie skórzany portfel. Jestem już coraz wyżej w drabinie. Co ja bredzę? Ja nie mogę.
Przebrałam się już w komfortowe dresy z moich jeansów. I teraz będę robić, moi kochani, właściwie kończyć, bo już zrobiłam zadanie z meteorologii, bo właściwie są dwa zadania, one są oba na jutro. Więc muszę dopracować takie szczegóły typu oznaczenie osi, jakieś tam rzeczy i to wysłać. No wybaczcie, już zapomniałam w sumie, co chciałam powiedzieć, ale rozproszyła mnie ta brudna żaluzja, którą miałam uprać, a znowu zapomniałam. Aczkolwiek nie wiedziałam, jak ją zdjąć, więc na razie w ogóle wywaliłam cały karnisz. Kurczowo trzymam moją kanapkę, bo zaraz z niej wszystko powylatuje. O! Wróciłam już do domu, jak widać. Teraz właśnie prasuję moje kurtyny, które już zostały uprane. Teraz najtrudniejsza część, czyli założenie tego z powrotem na górę w ten sposób, żeby się, no jednak może nie pogniotło aż tak. Dobra, włożyć. Noż jak to się tu w ogóle? Och, zaraz sobie złamię rękę.
A few moments later.
Chyba trzeba się... O! Weszło! Ja nie mogę. Okej.
Umyłam sobie włosy, jeszcze nie wysuszyłam, ale też zrobiłam sobie śniadanie. Dokładnie kluski z serem. Tylko że problem jest taki, że nie zauważyłam, że część klusków to jest taka malutka, dwuminutowa, a druga to jest taka normalna, sześciominutowa i dosypałam obu do jednego garnka. I teraz część z nich jest przygotowana, a część niedogotowana. <laughs> Moi kochani, wróciłam już. Jestem taka zmęczona i zgrzana całkiem. I no, pojechałam rowerem. Dzisiaj miałam tylko jedno zajęcie, właśnie o 14, skończyłam o 15, więc teraz jest już 15:30. No i co? Bardzo fajne dziś było zajęcia, ponieważ właściwie to była taka matematyka, chociaż dotycząca głównie skali, ale to jest mega zabawne, że te wszystkie przedmioty, których się uczymy, tak jakby mają nawiązanie do przedmiotów, których się uczyło w liceum. Klik. Kiedy ja się położę normalnie, o normalnej porze wstać, to ja... Boże. Skończmy to.